Nie skomentuję tego. E, dobra, pięć, pięć, jeden C, E dziewięć. To by była pierwsza. E, usuwa wrogie oprogramowanie z drzazgi, pobiera wrogie oprogramowanie z drzazgi. Nas interesuje dużo bardziej ta druga część. Wiecie, co zrobimy? E, zapiszemy sobie grę i ja sobie tutaj poćwiczę na tym. Bilet wstępu, zapis ręczny cztery. I ja sobie tutaj na tym poćwiczę hakowanie. Eee, bilet wstępu, średnie ryzyko, ok. Wiadomości nie. Eee, drzazgi na sam dół. F. Mhm. Żeby z tym cokolwiek zrobić. pięć, pięć, B D, E dziewięć. Hmm. Musimy zacząć od tego bądź tego. No i dobra, jak wybierzemy pięć, pięć i jeden C, no to czemu nie pozwala mi E dziewięć? Mogę tylko wybrać dwa z jednego pionu? Mm. I tu tak samo. Teraz potrzebowałbym E dziewięć. Aha! Dobra, pion, poziom. E dziewięć. Dobra, już rozumiem. Własność korporacji, łamanie zabezpieczenia surowe wzbronione.
Gang jak każdy inny.
Weź takich Valentino.
Dobra, wczytaj stan gry. Automatyczny zapis, nie, ręczny zapis cztery. Już kumam, czyli <clears throat> pierwsze wybieram coś z pionu, bo prawdę tylko można potwierdzić, a nie komentować. Mm. Właściwie co do prawdy to najwięcej się zawsze gada, a co do kłamstwa to się unika ciągnięcia tematu, nie?
Nigdy nie lubiłem Maelstromu.
Mm.
Musieliśmy
Drzazgi, czyli tak, pierwsze wybieram pion, poziom, pion, poziom, pion, poziom, czyli tak to będzie. I teraz rozumiem. Czyli jak tu wybiorę B D, tu wybiorę B D, to tu wybieram F F. I tu mogę wybrać pięć, pięć, jeden, A, pięć, pięć. I wtedy będę miał to drugie, eksploracja danych, kopia wrogiego oprogramowania. B D, B D, F F, pięć, pięć. jeden C. O, i widzicie, i skichałem, czyli mogłem to ciągnąć dalej. Gdybym sobie to wybrał jeszcze inną ścieżkę.
Jeszcze inną ścieżkę, to mógłbym i to skopiować, i usunąć.
Trafić akurat na nich.
Gang
Własność korporacji surowo wzbronione.
jak każdy inny.
Weź takich Valentinos. To honorowe.
Yy, pam, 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 pam. Jeszcze raz wczytajmy. Yy, anuluj, nie automatyczny, tylko ręczny. Wczytajmy i sprawdźmy, jak to działa. Czy uda mi się tak wykombinować, żebym był w stanie to jednocześnie zhakować i, i, i przejąć. Drzazgi wiadomości, drzazgi. Drzazga Militechu. Tak, wiem, tracę na to mnóstwo czasu, ale mnie to właśnie interesuje, żeby móc to w przyszłości sobie zrobić szybciej, lepiej. Czyli tak, tu zacząłem B D, tu skoczyłem do B D i tu skoczyłem do F F. I później skoczyłem do pięć pięć i to zakończyło moją, mo-, moje możliwości. A mógłbym stąd skoczyć. Aha, muszę skoczyć do pięć pięć, żeby było wspólny wątek. Czyli B D, B D. Ee, inaczej, potrzebuję dwa B D, a później F F. Czyli mogę mieć równie dobrze B D, żeby się mi kończyło tu. Ale to nie ma dwóch. Dwa w pionie. B D, B D. Jest B D, B D, F F. I teraz jest z powrotem pion pięć, pięć, jeden C, E dziewięć. Dobra. B D, B D, F F, pięć, pięć, jeden C, E dziewięć.
Nigdy nie lubię
Ok. I zhakowaliśmy tą drzazgę w każdy możliwy sposób.
Maelstrom. Musieliśmy trafić akurat na nich.
Gang jak każdy inny.
Weź takich Valentinos. To honorowe chłopaki. Wierzą w Boga i świętą panienkę. Wiesz, co nimi kieruje, czego chcą i dlaczego się wkurwiają. Z Maelstromem.
Wiecie co, zapiszemy to sobie, bo udało się mi to, to zhakować, więc ja to uznaję za spory sukces. E, usunę sobie tutaj parę zapisów gry. Mm. Nie jestem pewien, czy to był najlepszy pomysł, że ja usunąłem te zabezpieczenia i niekoniecznie muszę chyba im teraz tą kartą płacić, bo mógłbym sobie z niej chyba wyciągnąć kasę, skoro udało mi się pościągać wszystkie rodzaje zabezpieczeń. Mm. Ciekawi mnie to też z tego względu, że nie poszedłem jakby w stronę hakowania.
Dzwoń, niech otwierają.
Ehm,
Nie znam was.
Dum dum.
Jesteśmy od Dexa. Chcemy gadać z Royce'em.
Hala główna, czekamy.
Hala główna, czekamy.
Stara puszka.
Przytulnie tutaj. Brakuje tylko jakichś kwiatków.
Aha, bo ja za każdym razem trzymałem taba, a można kliknąć kapsa.
Towar.
Okej. To jest dobre. Wieżyczka ochrony. Spoko, można by je deaktywować.
Jak na fabrykę z żarciem to niezłe zabezpieczenia.
Rozpakowali skradziony konwój. Pewnie czuli się jak w sklepie z zabawkami. Ten ich szef Royce, słyszałeś o nim?
Dex mi o nim wspominał. Podobno jest specyficzny. To sprzęt Militechu.
Ej, co tam było?
Wszystko okradamy, jeju. Ja się będę z czymś zastanawiał.
Ciężarówka Militechu.
Myślałem, że ukradli parę skrzynek, a ci kabrones rąbnęli całą ciężarówkę.
<laughs>
Miny. W środku miasta. Oni chyba myślą, że są na jakiejś wojnie.
Dobra, czy tutaj coś jest? Nie. A skoro nic tu nie ma, to tak jakby się prosiło o sprawdzenie tego miejsca. No przepraszam, bardzo się zgubiłem. Chcecie rozpocząć strzelaninę? Zapraszam. Nie mam nic przeciwko. Co tam leży? Nożyczki chirurgiczne. Dobra, tędy szliśmy. Spoko. Uuu, tu coś było. Mina Militechu.
Mina przeciwpiechotno-odłamkowa o działaniu kierunkowym. Świetnie.
Subtelne.
E, zdolności techniczne siedem. O, żeby cokolwiek z tym zrobić. O, brakuje mi jednego punkcika, żeby coś z tym zrobić, nie? Mapa, postać. Tak, mam zdolności techniczne na poziomie sześć, bo wydałem wszystko w ten refleks. Całą noc grasz, czy była przerwa na dwójkę? Nie, wiesz co, My Life w ogóle poszedłem spać, bo Ania nie mogła w ogóle zasnąć, bo jej strasznie przeszkadzałem gadając i, i poszedłem się kimnąć w pewnym momencie. E, także efekt ostateczny jest taki, że dopiero przed chwilą zacząłem z powrotem grać. Grałem do bodajże czwartej? Czwartej, wpół do piątej, coś takiego.
Spokojnie, tylko nas straszą.
Jest bardzo dużo miejsc na zwłoki.
Bydło do windy!
Czy on powiedział bydło? Czemu oni wszyscy są tacy agresywni? Jeju. Tylu ludzi muszę dopisać do mojej listy.
Ale to jest piękne, że mogę chodzić po tych wszystkich miejscach i im wszystko kraść. Na totalnej wyrąbce. Z każdego miejsca, gdzie, gdzie wpadamy, to... U, czekaj, tu coś jest. <laughs> Z każdego miejsca, gdzie wpadamy, to tylko od razu latam i, i szukam wszystkich przedmiotów.
Tylko spokojnie. Pamiętaj, że jesteśmy na ich terenie.
Czego chcecie?
Yy, przychodzę do Flatheada. Po Flatheada. Gdzie Royce?
Myślałem, że będę rozmawiać z Royce'em.
Royce jest zajęty. Mów, czego chcesz.
Mhm.
Przychodzę po bota. Model M T zero D dwanaście. Flathead.
No, co z nim?
Brick wziął za niego kasę, a ja mam go odebrać. Jak trzeba, to załatwię to z Royce'em.
Będziesz gadać ze mną. Jestem Dum Dum. Na kanapę.
Dum dum. Też koleś z Maelstromu. A czekajcie, bo mi się wyświetliło, że nagroda za niego, czy coś?
Jesteś kurwa głuchy.
Nie.
Ty też siadaj.
Postoję.
Kurwa. Posadź dupę na tej jebanej kanapie, to takie trudne?
Zmuś mnie.
Zaraz to zrobię. Posadź dupę jebańcu albo ci ją odstrzelę.
Kurwa, Jackie, co jest?
Nie podoba mi się jego ton. Poza tym siedząc jesteśmy tu wystawieni jak na strzelnicy.
Posadź dupę jebańcu albo ci ją odstrzelę.
Yy, nie.
Wiesz co, Jackie? Wystarczy. Rozwalmy tych sukinsynów.
What the fuck?
To teraz wszystko.
Bo nie posadziliśmy dupska?
Kurwa!
To wy, skurwiele.
Wow.
Popełniliście duży błąd.
Puta madre! Zamknął nas. Szukaj Flatheada, powinien gdzieś tu być.
Wow. To żeśmy odjebali akcję.
<laughs> Nie sądziłem, że efekt będzie taki, dlatego że e, bronie typu smart. Uuu, dostaliśmy jakąś ciekawą broń. E, nie sądziłem, że efekt będzie taki ze względu na to, że nie będziemy wymuszać na Jackiem, żeby siadł na dupie. I tyle wystarczy, żeby oni od razu wszczęli walkę z nami, nie? I, i rozpętała się ta wojna, że tak nawet powiem. Eee, tutaj coś jest, ale co to jest? Tu mi coś wyświetla. Zasłona przemysłowa. Eee, mogę ją jakoś zhakować, czy coś? Nie. Nie mam możliwości zrobienia z tym nic. Dobra. Eee, eee, na pewno mamy dużo itemków. I na pewno panowie się <clears throat> przeliczyli z moją kataną. E, okazało się, że no, no cóż, no... Cięcie po kostkach jest bardzo dobrym patentem. Ekwipowanie gadżetów bojowych. Umieść granat w odpowiednim miejscu w panelu, aby skorzystać. No na razie nie korzystaliśmy z granatów, dlatego że, że gram na normalnym poziomie trudności pewnie. To nie mam aż takich wymagań e, przez grę, żeby wykorzystywać jakieś super umiejętności, żeby sobie z tym wszystkim poradzić, a raczej mogę, że tak powiem brzydko, biegać na pałę i, i ciąć wszystkich jak popadnie. Okej. Eee, czy stąd coś mogę zrobić? Drzwi włączony. Tu coś mi pokazuje. Podnieść ciało Bones M. O co chodzi z tym ciałem? Bo misję mi pokazuje tu, że tu jest gdzieś ten cały zakichany flathead. Zasłona przemysłowa, włączony. Ale co ja mam z nią zrobić? Copperhand. Znajdź walizkę z flatheadem. Brama. Tu jest jakaś walizeczka. Tu nic nie ma. Tam jest coś u góry, też nic nie ma. Którymś się... <clears throat> Nie mam możliwości zhakować tu niczego, nie? Eee... Dobra, przeglądamy się po tych wszystkich miejscach. Open. Tutaj jest automat. Tutaj są jakieś pierdoły. Tutaj jest jakieś dziadostwo. Tu nic nie ma. Fuck! Nope. That wasn't my idea. Eee...
Tu jest ten flathead?
Flathead. Model M T zero D dwanaście.
A.
I logo Militechu.
Obejrzyjmy go sobie. Otwórz ją.
Otwórz walizkę.
Obejrzyjmy sobie ten sprzęt.
Piękny kawałek chromu. To jest poezja naszych czasów. Trzeba umieć to docenić, Mano.